Badania epidemiologiczne pokazują, że jedna czwarta Polaków w ciągu swojego życia doświadczy zaburzeń psychicznych, niekoniecznie ciężkiej choroby psychicznej, ale różnego rodzaju kryzysu psychicznego, w którym może potrzebować pomocy. A wiemy, że ta pomoc jest trudno dostępna, że my mamy kłopot, żeby szybko i w adekwatny sposób zapewnić opiekę specjalistyczną dla Polaków. Takim wskaźnikiem dość istotnym jest na przykład czas oczekiwania na pierwszą wizytę w poradni zdrowia psychicznego dla osób dorosłych. To jest średnio w całym kraju sześć miesięcy, a dla dzieci jeszcze dłużej, to jest średnio dziewięć miesięcy, chociaż w niektórych ośrodkach to się wydłuża nawet do kilku lat oczekiwania na pierwszą wizytę w danej placówce psychiatrycznej. I to pokazuje, jak ciężko jest nam zaspokoić te potrzeby. Rozpoczęta kilka lat temu reforma opieki psychiatrycznej w naszym kraju dąży do tego, żeby zapewnić jak największą liczbę ośrodków nazywanych centrami zdrowia psychicznego, które będą szybko i łatwo dostępne dla pacjentów. W związku z tym takim trudnym dostępem do opieki specjalistycznej wiele osób korzysta z opieki prywatnej, ale ta opieka jest kosztowna i nie każdego stać. Dlatego myślę, że różne instytucje finansowe, które mogłyby swoimi ubezpieczeniami na przykład wesprzeć osoby w celu sfinansowania i przyspieszenia czy umożliwienia łatwiejszej dostępności do opieki specjalistycznej, mogłyby wesprzeć Polaków w tym zakresie.